Kilka dni temu do Płocka dotarło Wisłą z Gdyni sześćdziesięciotrzymetrowe przęsło Mostu Północnego. Tu nastąpiła zmiana holownika na bardziej płaskodenny. Wisła od Płocka do Warszawy może być trudnym przeciwnikiem. Kapitan Jerzy Pielaciński z Żeglugi Wyszogrodzkiej po raz pierwszy odpowiada za transport tak wielkiego elementu. trzydzieści lat doświadczenia robi jednak swoje. Wszystko idzie sprawnie i sześćsettonowe przęsło rusza w dalszą drogę. Z tyłu w pchaczu wspomaga kapitana jego syn, Mariusz. Cztery dni przed zakładanym terminem wielki fragment Mostu Północnego dociera na miejsce. Trudna przeprawa rzeką okazuje się wielkim sukcesem. Na cmentarzu mauzoleum w Palmirach spoczywają szczątki dwa tysiące stu piętnastu ofiar. Uroczystość otwarcia muzeum Miejsca Pamięci Palmiry poprzedziło złożenie hołdu ludziom pomordowanym tu w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści trzy. W budynek wkomponowane są drzewa z tego lasu upamiętniające miejsca masowych egzekucji. Współczesność ekspozycji podkreśla, że nigdy nie zapomnimy Palmir, Lasek, Wólki Węglowej, Szwedzkich Gór i Wydm Łużych. Na Bielanach Fundacja Nie Tylko Myśl i harcerze ze szczepu trzysta pięć imienia Obrońców Żoliborza zorganizowali zbiórkę elektrośmieci. Na terenie siedemdziesiątego trzeciego Gimnazjum pojawiły się pojemniki i wielu warszawiaków myślących ekologicznie. Podczas tej wiosennej zbiórki udało się zebrać blisko trzy tony odpadów, które dzięki temu zostaną właściwie przetworzone i poddane recyklingowi. W Instytucie Teatralnym ostatnie przygotowania do rozpoczynających się właśnie kolejnych warszawskich spotkań teatralnych. W programie dwadzieścia trzy spektakle, w tym po raz pierwszy te dla najmłodszych i wiele imprez towarzyszących. Biletów jeszcze trochę zostało. W siedzibie kina Iluzjon rozpoczął się montaż dekoracji do przedstawienia Gwiazda Śmierci. Warszawa znów przez dwa tygodnie stanie się centrum polskiego życia teatralnego.
Tak wyglądały ostatnie przygotowania do szóstego półmaratonu warszawskiego. W międzynarodowym składzie ponad cztery i pół tysiąca biegaczy wyruszyło na trasę. Dopisała pogoda i kibice. Stołeczne ulice po raz kolejny stały się miejscem spotkań miłośników biegania. Startowano z zamiarem pobicia rekordów i czysto rekreacyjnie. Najszybciej trasę pokonał Kenijczyk Sammy Kigen Korir. Wśród pań triumfowała Katarzyna Kowalska.
W W W kropka U M kropka warszawa kropka p l.